Cześć, mam na imię Klaudia i witam Cię serdecznie w mini wyzwaniu medytacyjnym O Mamo i jak tu medytować przy małym dziecku. Prowadzę dla Ciebie stronę MamaWeda, gdzie dzielę się z Tobą ajurwedą dla rodziny i holistycznie wspieram Cię w macierzyństwie i kobiecości. Przed Tobą, kochana, mini praktyka medytacyjna z serii Fartuszek doświadczeń mamy. Moja prosta i skuteczna praktyka dostępna od przymrużenia oka w każdym, naprawdę każdym momencie Twojego dnia. Niezależnie od tego, czy jesteś na spacerze z dzieckiem, gotujesz obiad, czy w inny sposób tkasz swoje rodzinne gniazdko. Sama do niedawna myślałam, że potrzebuję specjalnych warunków, specjalnego miejsca, super czasu i zaaranżowanej przestrzeni, żeby medytować, żeby zacząć. I szczęśliwie zostałam mamą i wszystko się zmieniło. A z praktyki bycia mamą poczułam i doświadczyłam, że największą wartość ma to, co autentycznie robię, co autentycznie ucieleśniam w codziennych sytuacjach życia. Dlatego zapraszam Cię, kochana mamo i nie mamo, jeśli nie jesteś mamą, to również w pełni skorzystasz do praktyki mini, mini medytacji, którą dla Ciebie przygotowałam. Skorzystaj, ucieleśnij i poczuj zmianę, jaką jesteś. Dla siebie i dla Twoich bliskich. Gdyby każdego ośmiolatka nauczyć praktykowania medytacji, w ciągu jednego pokolenia świat uwolniłby się od przemocy. Gdziekolwiek jesteś i cokolwiek cię spotyka, zamknij oczy. Weź kilka swobodnych wdechów i wydechów.
Zatrzymaj się w działaniu. Zrób stop klatkę. Połóż ręce na swoim sercu i zadaj sobie pytanie, jak się teraz czujesz? Wyobraź sobie, że oddychasz przez swoje serce. Weź głębszy wdech nosem i wydech przez otwarte usta. Powiedz do siebie kilka razy w myślach. Jestem spokojna. Jestem zrelaksowana. Jestem obecna. Weź kolejny wdech, koncentrując swoją uważność na swoim sercu. Oddychaj swoim sercem w swoim naturalnym tempie.
Kiedy poczujesz, wróć uwagą do tu i teraz. Otwórz oczy i poczuj zmianę, jaką jesteś. Kontynuuj powtarzanie wspierających Cię afirmacji w codziennych czynnościach Twojego dnia.